Tak, tak, zgadliście. Jestem na warszawskim Torze Wyścigów Konnych Służewiec, gdzie już za chwilę startuje 15. edycja Orange Warsaw Festival. Na pierwszy rzut oka jeszcze cisza i spokój, ale w rzeczywistości ekipy techniczne, które przygotowują infrastrukturę, pracują już pełną parą, aby wszystko było gotowe na przyjęcie kilkudziesięciu tysięcy fanów. Dla sieci tegoroczny Orange Warsaw Festival jest wyjątkowy nie tylko ze względu na 15-lecie, ale także dlatego, że po raz pierwszy nasza mobilna stacja bazowa nadawać będzie sygnał 5G w paśmie C, czyli najszybszej dostępnej technologii. Dookoła toru Służewiec jest 6 stacji bazowych. Żeby jednak zapewnić festiwalowiczom komfortowy dostęp do sieci, co roku dostawiamy stację mobilną, która podłączona jest do sieci transmisyjnej światłowodem. To najbardziej niezawodna technologia, która zapewnia super szybkie przesyłanie danych i jest odporna na zawirowania pogodowe jak burze czy silne wiatry. Co daje nam wykorzystanie 5G w paśmie C na mobilnej stacji bazowej?
5G jest najnowszą technologią wykorzystywaną w naszej sieci telefonii komórkowej, dzięki której możemy osiągnąć prędkości rzędu 1 gigabita na sekundę, czyli porównywalne do jakości światłowodu. Jest to możliwe dlatego, że nadajemy w paśmie C, gdzie mamy do dyspozycji szeroki kanał o szerokości 100 MHz, czyli praktycznie dwa razy więcej niżeli we wszystkich dotychczasowo wykorzystywanych technologiach. I takie połączenie szerokiego kanału i najnowszej technologii pozwala nam na obsłużenie bardzo wielu użytkowników w jednym miejscu, takim jak koncerty, festiwale, mecze.
Jak dużo ruchu przynosi taka mobilna stacja bazowa?
Teren festiwalu otacza kilka stacji bazowych, natomiast zdecydowanie najwięcej ruchu przenosi właśnie ta tymczasowa, budowana już na terenie. I w zeszłym roku przeniosła ona połowę ruchu, czyli około 700 gigabajtów.
A jak wygląda budowa takiej stacji?
No cóż, niestety pierwszy etap jest mało spektakularny, ponieważ polega na uzyskaniu wszelkiego rodzaju zgód i pozwoleń, wykonaniu dokumentacji oraz projektów. Natomiast później już zaczyna się fizyczna realizacja takiej stacji, w naszym przypadku budowa dość wysokiego rusztowania, na którym to rusztowaniu jako stabilnej platformie później montowane są anteny, moduły radiowe. Całość jest konfigurowana, uruchamiana i testowana po to, żeby być gotowym na przyjęcie gości festiwalu.
Właściwie pozostaje mi już tylko życzyć Wam wspaniałej zabawy, świetnych zdjęć i filmów, którymi również dzięki mobilnej stacji Orange będziecie dzielić się z przyjaciółmi. No i do zobaczenia na festiwalu.